Szare, ciężkie chmury wisiały nad wiejskim krajobrazem Lublina, gdzie odbywała się wielka aukcja koni. Arena wypełniona ubitą ziemią tętniła życiem. Hodowcy, rolnicy i miłośnicy koni z całego regionu zgromadzili się, by uczestniczyć w tym ważnym wydarzeniu. Powietrze było nasycone zapachem końskiego potu i wilgotnej ziemi, a echo głosów i stukotem kopyt odbijało się od drewnianych ścian areny. Jakub Nowak stał w tłumie, przyglądając się scenie z pewnym dystansem. Nie planował dziś niczego kupować. Przyszedł tylko jako towarzysz swojego przyjaciela, który szukał koni do pracy w gospodarstwie. Obserwował, jak kolejne wspaniałe okazy prezentowały się na arenie, wywołując żywe reakcje publiczności. Niektóre konie błyszczały zdrowiem i siłą, inne imponowały szlachetnym chodem i postawą. Każde z nich miało swoją wartość, każde znajdowało swoich zainteresowanych. Ale wtedy jego wzrok padł na konia, który stał na samym końcu kolejki, z dala od innych. Coś w tym zwierzęciu przykuło jego uwagę w sposób, którego nie potrafił początkowo zrozumieć. Może to była jego postawa. Mimo widocznego zaniedbania wciąż było w nim coś dostojnego. Jego sierść, niegdyś zapewne lśniąca, teraz była matowa i pokryta bliznami. Żebra odznaczały się wyraźnie pod cienką skórą, a w oczach miał pusty wyraz, jakby już dawno przestał oczekiwać czegokolwiek dobrego od życia. Gdy przyszła kolej na tego konia, licytator zawahał się przez moment. Jakub zauważył, jak mężczyzna próbuje dostosować ton głosu, starając się wzbudzić jakiekolwiek zainteresowanie. Jednak reakcja tłumu była zupełnie inna niż przy poprzednich koniach. Ludzie szeptali między sobą, niektórzy śmiali się cicho, inni po prostu odwracali wzrok. Dla większości był to koń bez wartości, zwierzę, które mogło mieć kiedyś swoją chwałę, ale teraz nie było warte zachodu. Jakub poczuł, jak coś w jego sercu drgnęło. W oczach tego konia widział coś znajomego. Spojrzenie, które widział już wcześniej u zwierząt, które przeszły przez trudne doświadczenia. To nie był zwykły wyraz rezygnacji. To było spojrzenie kogoś, kto nosi w sobie jakąś tajemnicę. Bez zastanowienia podniósł rękę i złożył ofertę. Reakcja tłumu była natychmiastowa. Ludzie patrzyli na niego ze zdziwieniem, niektórzy kręcili głowami z niedowierzaniem. Jego przyjaciel szturchnął go łokciem, szepcząc: zwariowałeś? Ten koń to same kłopoty. Ale Jakub pozostał niewzruszony.
Nikt inny nie złożył oferty, więc transakcja została szybko sfinalizowana. Gdy prowadził konia z areny, słyszał szepty i komentarze. Ten Nowak to chyba stracił rozum. Co on zamierza zrobić z takim wrakiem? Wyrzucone pieniądze. Ale im więcej słyszał tych komentarzy, tym bardziej był przekonany, że podjął właściwą decyzję. W drodze do swojego gospodarstwa przyglądał się swojemu nowemu nabytkowi. Mimo wychudzenia i zmęczenia, koń poruszał się z pewną gracją, która sugerowała szlachetne pochodzenie. Jakub nie wiedział jeszcze, że ten dzień zmieni nie tylko życie tego konia, ale również jego własne. Nie mógł przewidzieć, że ta spontaniczna decyzja wciągnie go w historię, która wykraczała daleko poza zwykłą opowieść o uratowanym zwierzęciu. W tym momencie czuł tylko, że pod tą zniszczoną powierzchownością kryje się coś więcej, jakaś historia, która czeka na odkrycie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Lecimy dalej. Pierwsze dni w gospodarstwie Jakuba były dla konia okresem powolnej adaptacji. Jakub przygotował dla niego przestronną zagrodę, z dala od innych zwierząt, dając mu czas na oswojenie się z nowym miejscem. Obserwował, jak jego nowy podopieczny reaguje na otoczenie, nie jak typowy zaniedbany koń, który zachłannie rzuca się na świeżą trawę czy wodę, ale jak ktoś, kto dokładnie analizuje swoje położenie. Cień, szepnął Jakub któregoś poranka, gdy zauważył, jak koń bezszelestnie przemieszcza się po zagrodzie. Imię przyszło mu do głowy spontanicznie, pasując do tajemniczej natury zwierzęcia. Koń natychmiast zareagował na dźwięk, unosząc głowę i wpatrując się w Jakuba z nietypową intensywnością. To był pierwszy moment, który wzbudził jego podejrzenia. Z każdym kolejnym dniem Jakub odkrywał coś nowego. Najpierw zauważył, że koń reaguje na najdrobniejsze gesty i dźwięki, jakby znał język komend na pamięć. Gdy Jakub przypadkowo zagwizdał w określony sposób, cień wykonał perfekcyjny zwrot w miejscu. Manewr charakterystyczny dla koni wyszkolonych do pokazów wysokiego poziomu. Helena, młoda weterynarz z pobliskiego miasta, którą Jakub poprosił o zbadanie konia, również zauważyła coś nietypowego. To nie jest zwykły koń roboczy, powiedziała, badając jego zęby i kopyta. Spójrz na budowę jego ciała, na sposób, w jaki reaguje na dotyk. Ten koń był szkolony do czegoś więcej. Jakub zaczął spędzać coraz więcej czasu z cieniem, próbując zrozumieć jego zachowanie.
Zauważył, że koń ma szczególne upodobanie do porannych treningów, jakby pamiętał jakiś dawny rytm dnia. W czasie deszczu stawał się niespokojny, ale nie ze strachu, raczej jakby przypominał sobie coś nieprzyjemnego. Przełom nastąpił, gdy na jego gospodarstwo przyjechał Stefan Kowalski, starszy hodowca koni z sąsiedniej wsi. Mężczyzna przyjechał w sprawie całkowicie niezwiązanej z cieniem, ale gdy zobaczył konia, jego reakcja była natychmiastowa i zdumiewająca. Zatrzymał się w pół kroku, a jego twarz pobladła. „Skąd masz tego konia?” zapytał drżącym głosem, nie odrywając wzroku od zwierzęcia. Jakub opowiedział o aukcji, zauważając, jak Stefan powoli podchodzi do zagrody, jakby widział ducha. Starszy mężczyzna długo przyglądał się koniowi, szczególnie jego lewemu bokowi, gdzie pod sierścią ledwo widoczne było jakieś znamię. „To niemożliwe”, wymamrotał w końcu. „To nie może być on czarny jeździec?” Nazwa zabrzmiała jak echo z przeszłości. Cień, jakby rozpoznając te słowa, podniósł gwałtownie głowę i zarżał cicho, po raz pierwszy od przybycia do gospodarstwa, pokazując tak wyraźną reakcję. Stefan usiadł ciężko na pobliskiej ławce, wciąż nie mogąc oderwać wzroku od konia. Ten koń to legenda. Ale wszyscy myśleli, że... Urwał, jakby nie chcąc dokończyć zdania. Młody człowieku, sam nie wiesz, w co się wpakowałeś. Są ludzie, którzy bardzo się starali, żeby wszyscy zapomnieli o czarnym jeźdźcu. Jakub poczuł, jak po plecach przechodzi mu dreszcz. W tym momencie zrozumiał, że jego spontaniczna decyzja na aukcji otworzyła drzwi do czegoś znacznie większego. Nie chodziło już tylko o uratowanie zaniedbanego konia. Chodziło o odkrycie prawdy, która ktoś bardzo starannie próbował ukryć. Tego wieczoru, gdy zapadł zmrok, Jakub długo siedział przy zagrodzie, obserwując cienia. Koń stał nieruchomo, wpatrując się w dal, jakby również wspominał przeszłość. W świetle księżyca jego sylwetka wydawała się królewska, przypominając o dawnej świetności. Jakub podjął decyzję. Musiał dowiedzieć się więcej, bez względu na konsekwencje. Po wizycie Stefana Kowalskiego życie w gospodarstwie Jakuba nabrało nowego rytmu. Spędzał każdą wolną chwilę na poszukiwaniu informacji o przeszłości czarnego jeźdźca. Helena, zaintrygowana tajemnicą konia, przyłączyła się do jego poszukiwań. Jej kontakty w środowisku weterynaryjnym okazały się bezcenne. „Zobacz to!” powiedziała pewnego dnia, rozkładając na stole stare czasopismo jeździeckie. Na pożółkłej stronie widniało zdjęcie wspaniałego czarnego konia w pełnym galopie.
Jego muskulatura i postawa były idealne, a w oczach płonął ogień, który Jakub widział teraz coraz częściej u cienia. To zdjęcie sprzed pięciu lat. Czarny jeździec był wtedy faworytem do tytułu mistrza kraju. Jakub studiował artykuł, chłonąc każde słowo. Koń należał do prestiżowej stajni wyścigowej rodziny Adamskich. Był ich dumą i nadzieją, trenowany przez najlepszych specjalistów. Wygrywał zawody jeden po drugim, bijąc rekordy i zachwycając publiczność. Jednak w dniu najważniejszego wyścigu wydarzyło się coś dziwnego. Nikt tak naprawdę nie wie, co się stało podczas tego feralnego treningu, wyjaśniała Helena, pokazując kolejne artykuły. Oficjalnie mówiono o kontuzji, ale świadkowie twierdzili, że widzieli coś innego. Niektórzy mówili o sabotażu, inni o celowym działaniu. Faktem jest, że po tym wydarzeniu czarny jeździec zniknął z areny sportowej. Jakub słuchał z rosnącym niepokojem. Historia wydawała się coraz bardziej zagmatwana. Dlaczego ktoś chciałby zaszkodzić tak wspaniałemu koniowi? I dlaczego rodzina Adamskich, znana z troski o swoje konie, pozwoliła, by skończył na zwykłej aukcji? Odpowiedź przyszła niespodziewanie. Podczas jednego z porannych treningów z cieniem Jakub zauważył samochód zaparkowany przy drodze. Mężczyzna w ciemnym garniturze obserwował ich przez lornetkę. Gdy zorientował się, że został zauważony, szybko odjechał. To nie pierwszy raz, powiedział Marek, młody pomocnik Jakuba. Widziałem tego samego człowieka kilka dni temu. Kręcił się po okolicy i wypytywał o nowego konia. Helena, gdy usłyszała o tajemniczym obserwatorze, zbladła. Jakub, musisz być ostrożny. Rozmawiałam z kilkoma osobami ze środowiska. Krążą plotki, że za zniknięciem czarnego jeźdźca stoi coś więcej niż zwykły wypadek. Podobno ktoś bardzo wpływowy chciał go kupić, ale Adamscy odmówili. Jakub czuł, że zbliżają się do prawdy. Cień również wydawał się to wyczuwać. Koń stał się bardziej czujny, reagował na każdy nietypowy dźwięk. Jednocześnie z każdym dniem treningu jego dawna forma powracała. Poruszał się z coraz większą gracją i pewnością siebie, jakby przypominał sobie, kim naprawdę jest. Pewnego wieczoru, gdy Jakub przeglądał stare dokumenty dostarczone przez Helenę, natrafił na coś interesującego. W raporcie z dnia wypadku była wzmianka o młodym stajennym, który podobno widział całe zajście. Chłopak zniknął zaraz po wydarzeniu, a jego zeznania nigdy nie zostały oficjalnie zapisane. To może być nasz klucz, powiedziała Helena, gdy Jakub podzielił się z nią odkryciem.
Musimy go znaleźć. Tylko on może znać prawdziwą historię tego, co się wydarzyło. Poszukiwania doprowadziły ich do małej miejscowości na drugim końcu województwa. Dawny stajenny, teraz dorosły mężczyzna, prowadził tam niewielką szkółkę jeździecką. Kiedy usłyszał, że czarny jeździec żyje, jego reakcja zaskoczyła wszystkich. Wiedziałem, że przeżył, powiedział, nerwowo zaciskając dłonie. Ale przez te wszystkie lata bałem się komukolwiek o tym powiedzieć. Oni, oni zagrozili, że jeśli kiedykolwiek powiem prawdę, urwał, rozglądając się niepewnie. Ale teraz, gdy koń się odnalazł, nadszedł czas, żeby wszyscy poznali prawdę. Tomasz Wiśniewski, były stajenny, zaprosił Jakuba i Helenę do swojego skromnego domku przy szkółce jeździeckiej. Jego ręce drżały, gdy nalewał herbatę do filiżanek. W pokoju unosił się zapach siana i końskiego potu, znajomy zapach, który przypominał wszystkim obecnym o ich wspólnej pasji do koni. To, co wydarzyło się tamtego dnia, nie było wypadkiem, zaczął Tomasz, siadając ciężko na krześle. Czarny jeździec był wtedy u szczytu formy. Przygotowywaliśmy go do największego wyścigu w jego karierze. Zwycięstwo mogło przynieść stajni Adamskich nie tylko prestiż, ale także ogromne możliwości hodowlane. Helena pochyliła się do przodu, nie spuszczając wzroku z Tomasza. Ale coś poszło nie tak, prawda? Tydzień przed wyścigiem pojawił się pewien biznesmen, kontynuował Tomasz. Andrzej Karski, właściciel konkurencyjnej stajni. Złożył Adamskim ofertę kupna konia. Suma była astronomiczna, ale oni odmówili. Czarny jeździec był dla nich czymś więcej niż tylko inwestycją. Jakub przypomniał sobie dumną postawę cienia, jego inteligentne oczy. Rzeczywiście, ten koń był wyjątkowy. Karski nie przyjął odmowy dobrze. Głos Tomasza stał się cichszy. Następnego dnia zauważyłem dziwne zachowanie konia podczas treningu. Był niespokojny, jakby coś go bolało. Sprawdziłem jego boks i znalazłem... Urwał, biorąc głęboki oddech. Znalazłem ślady substancji w jego wodzie. Ktoś próbował go otruć, ale nie na tyle, żeby go zabić. Chcieli tylko, żeby przegrał wyścig. Helena zakryła usta dłonią. Dlatego podczas treningu... Tak, potwierdził Tomasz. Koń był osłabiony. Gdy jeździec próbował wykonać standardowy manewr, czarny jeździec się potknął. To wyglądało jak zwykły wypadek, ale ja wiedziałem swoje. Próbowałem powiedzieć Adamskim, ale Karski dowiedział się o tym. Jego ludzie zagrozili mojej rodzinie.
Jakub poczuł, jak jego serce przyspiesza. Ale dlaczego Adamscy pozwolili, żeby koń trafił na zwykłą aukcję? Bo nie mieli wyboru, westchnął Tomasz. Po wypadku Karski zaczął wykupywać ich długi. Stajnia popadła w tarapaty finansowe. W końcu musieli sprzedać większość koni, ale czarnego jeźdźca jego specjalnie ukryli. Sprzedawali go z aukcji na aukcję przez podstawione osoby, żeby Karski nie mógł go znaleźć. Helena spojrzała na Jakuba znacząco. Dlatego ten człowiek w garniturze nas obserwuje. Oni wciąż go szukają. Ale dlaczego? Zapytał Jakub. Po tylu latach? Tomasz wstał i podszedł do starej szafy. Wyciągnął z niej pożółkłą teczkę. Bo czarny jeździec to nie tylko wybitny koń wyścigowy. On ma wyjątkowe geny. Jego ojciec, król nocy, był legendą. Każde źrebię z tej linii jest na wagę złota, a czarny jeździec, on jest ostatnim z tej linii. Jakub przypomniał sobie, jak cień reagował na komendy, jego niezwykłą inteligencję i grację. Wszystko zaczynało układać się w całość. Jest jeszcze coś, dodał Tomasz, wyciągając z teczki stary dokument. Tuż przed wypadkiem Adamski ukrył coś w specjalnej uprzęży czarnego jeźdźca. Dokumenty hodowlane, które potwierdzają jego linię. Bez nich nikt nie może udowodnić jego pochodzenia. A uprząż została z koniem. Helena wstrzymała oddech. Jakub, pamiętasz tę starą uprząż, którą znaleźliśmy w stajni? Tę, której nie chciałeś wyrzucić? Jakub kiwnął głową. Teraz rozumiał, dlaczego czuł, że powinien ją zachować. Ale też wiedział, że ta wiedza stawia ich w niebezpiecznej sytuacji. Karski i jego ludzie nie zatrzymają się przed niczym, aby zdobyć te dokumenty i samego konia. Powrót do gospodarstwa po rozmowie z Tomaszem był napięty. Jakub i Helena wiedzieli, że każda minuta jest cenna. W starej uprzęży ukryte były dokumenty, które mogły zmienić wszystko. Nie tylko dla cienia, ale także dla przyszłości całej linii hodowlanej. Musimy działać szybko, powiedziała Helena, gdy dotarli do stajni. Jeśli Karski się dowie... Nie musiała kończyć zdania. Oboje wiedzieli, że człowiek, który był gotów otruć konia dla zysku, nie cofnie się przed niczym. Jakub ostrożnie wyjął starą uprząż z szafki. Wcześniej wydawała mu się po prostu zniszczona, ale teraz, gdy wiedział, czego szukać, zauważył subtelne szwy w skórze, miejsca, które mogły skrywać tajemnice. Helena delikatnie przecięła jeden ze szwów. W środku znajdowała się cienka plastikowa koperta. To wszystko tutaj, Wyszeptała, ostrożnie wyjmując pożółkłe dokumenty. Cała historia czarnego jeźdźca, jego rodowód, certyfikaty. Adamski wszystko zabezpieczył, ale nie mieli czasu na świętowanie. W oddali usłyszeli dźwięk silników samochodowych. Helena szybko schowała dokumenty do swojej torby weterynaryjnej, podczas gdy Jakub wyprowadził cienia z boksu. Koń, jakby wyczuwając napięcie sytuacji, zachowywał się niezwykle spokojnie i posłusznie. Mamy może dziesięć minut, powiedział Marek, wbiegając do stajni. Trzy samochody jadą w naszą stronę. To ludzie Karskiego. Jakub podjął błyskawiczną decyzję. Helena, weź dokumenty i jedź do miasta. Prosto do kancelarii prawnej, o której mówił Tomasz. Ja zostanę z cieniem. Ale? Helena chciała zaprotestować. Nie ma czasu na dyskusję. Jeśli dostaną dokumenty, wszystko było na darmo. Jedź! Gdy Helena odjechała tylną drogą, Jakub wyprowadził cienia na padok. Światła samochodów już było widać na głównej drodze. Koń stał spokojnie u jego boku, jego mięśnie były napięte, ale nie okazywał strachu. W jego oczach Jakub widział to samo spojrzenie, które zauważył pierwszego dnia na aukcji. Spojrzenie, które mówiło, że ten koń wie więcej niż ktokolwiek podejrzewa. Trzy czarne samochody zatrzymały się przed gospodarstwem. Z pierwszego wysiadł elegancko ubrany mężczyzna w średnim wieku, Andrzej Karski. Jego twarz była spokojna, ale oczy zimne jak stal. Pan Nowak, jak mniemam. Jego głos był uprzejmy, ale z nutą groźby. Widzę, że znalazł pan coś, co do mnie należy. Jakub wyprostował się, stając między Karskim a koniem. Ten koń do nikogo nie należy. Jest wolny i tak pozostanie. Karski zaśmiał się cicho. Młody człowieku, nie rozumiesz, z kim masz do czynienia. Ten koń jest wart fortunę. Jego geny mogą stworzyć nową dynastię mistrzów. Myślisz, że pozwolę, aby taki skarb wymknął mi się z rąk? Ten koń już pokazał, co myśli o pańskich metodach, odpowiedział Jakub, kładąc dłoń na szyi cienia. Pięć lat temu próbował pan go złamać. Nie udało się. Dziś też się nie uda. Karski skinął głową na swoich ludzi, którzy zaczęli zbliżać się do padoku, ale zanim zdążyli zrobić choć krok, powietrze przeszył dźwięk syren policyjnych. Na drogę wjechały radiowozy, a za nimi samochód z logo lokalnej telewizji. Helena stała obok reporterki, trzymając w ręku dokumenty. Za nią stał Tomasz Wiśniewski i ku zaskoczeniu wszystkich Maria Adamska, córka poprzednich właścicieli Czarnego Jeźdźca. Karski zbladł, widząc kamery i policję.
Jego ludzie zaczęli się cofać. Wiedzieli, że tym razem nie ma odwrotu. Zbyt wiele osób znało już prawdę. Historia czarnego jeźdźca nie mogła już dłużej pozostać w ukryciu. Minął miesiąc od wydarzeń, które na zawsze zmieniły życie w gospodarstwie Jakuba. Historia czarnego jeźdźca trafiła na pierwsze strony gazet, a materiał telewizyjny o odkryciu zaginionej legendy polskiego jeździectwa przyciągnął uwagę całego kraju. Karski stanął przed sądem, oskarżony nie tylko o próbę sabotażu sprzed lat, ale także o szereg innych przestępstw, które wyszły na jaw podczas śledztwa. Maria Adamska, gdy po raz pierwszy zobaczyła cienia w gospodarstwie Jakuba, nie mogła powstrzymać łez. Wyglądał dokładnie tak samo jak w dniu, gdy wygrał swój pierwszy wielki wyścig, powiedziała, głaszcząc aksamitny pysk konia. Zawsze wierzyłam, że gdzieś tam jest bezpieczny. Rodzina Adamskich zaproponowała Jakubowi ogromną sumę za zwrot konia, ale on odmówił. Cień wybrał swoją drogę, powiedział podczas spotkania, a ja złożyłem mu obietnicę. Zamiast tego zaproponował współpracę. Jego gospodarstwo mogłoby stać się nowym domem dla linii hodowlanej czarnego jeźdźca, miejscem, gdzie przeszłość połączy się z przyszłością. Helena, która przez cały ten czas była przy Jakubie, pomogła opracować plan rozwoju gospodarstwa. Jej wiedza weterynaryjna i kontakty w środowisku jeździeckim okazały się nieocenione. To nie jest już tylko historia jednego konia, mówiła, to początek czegoś większego. Tomasz Wiśniewski zgodził się zostać głównym trenerem w nowo powstającej szkółce jeździeckiej. Jego doświadczenie i znajomość historii czarnego jeźdźca sprawiły, że był idealnym kandydatem do przekazywania tej legendy kolejnym pokoleniom. Cień, teraz już oficjalnie uznany jako czarny jeździec, odzyskał swoją dawną formę. Jego występy pokazowe przyciągały tłumy, ale Jakub dbał o to, by koń nigdy nie był przemęczany. W końcu to nie o sławę tutaj chodziło, ale o coś znacznie ważniejszego, o drugą szansę i nowy początek. Pewnego wieczoru, gdy zachodzące słońce malowało niebo nad gospodarstwem na złoto, Jakub stał przy padoku, obserwując, jak cień galopuje swobodnie po pastwisku. Koń zatrzymał się na moment, spoglądając w jego stronę z tą samą inteligencją w oczach, która przyciągnęła jego uwagę tamtego dnia na aukcji. Wiesz, powiedziała Helena, stając obok niego, niektórzy mówią, że to przypadek, że po prostu byłeś we właściwym miejscu o właściwym czasie. Jakub uśmiechnął się, patrząc, jak cień wraca do spokojnego truchtu.
Nie ma przypadków. Są tylko historie, które czekają, aby je opowiedzieć. W oddali słychać było radosne rżenie źrebiąt, pierwsze potomstwo z nowej linii hodowlanej. Każde z nich nosiło w sobie cząstkę legendy, każde było żywym dowodem na to, że czasem trzeba zaufać swojemu sercu, nawet gdy wszyscy wokół mówią, że się mylisz. Na bramie gospodarstwa zawisła nowa tabliczka – Stajnia pod czarnym jeźdźcem. Miejsce to stało się symbolem nadziei i drugiej szansy, przypominając wszystkim, że każda historia zasługuje na swoje szczęśliwe zakończenie. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Czarnego Jeźdźca poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z równie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała wam się ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe opowieści, które pokazują złożoność życia i siłę drugiej szansy. Czekamy na wasze komentarze. Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami i opowiedzcie, czy kiedykolwiek daliście komuś drugą szansę, która zmieniła życie. Do zobaczenia przy kolejnej historii.